do zarządzania tymi centrami. Jedną z osób ściągniętą właściwie z zagranicy był pan Jacek Kułeba, doskonały fachowiec w zakresie budowania dróg. Zatrudnienie jego osoby traktowałem jako antidotum na bolączki Tarnowa związane ze złymi drogami. Drugą osobą zatrudnioną był pan Madej.
Krzysztof Madej. To był człowiek o dużym doświadczeniu działalności samorządowej, a przede wszystkim inwestycyjnej. Miał jeszcze jedną znakomitą właściwość. Znakomicie się znał na prawie zamówień publicznych. Był arbitrem Urzędu Zamówień Publicznych.
Znał się na prawie zamówień publicznych.
I był arbitrem Urzędu Zamówień Publicznych. W związku z tym możliwa była naturalna współpraca przy opracowywaniu zgodnych z prawem zamówień publicznych specyfikacjach SIPS, tak zwanych specyfikacjach istotnych warunków zamówienia.
To dawało nam dobre możliwości współpracy z Urzędem Zamówień Publicznych
I mógł sam sporządzać i przygotowywać albo opiniować
przy opracowywaniu specyfikacji istotnych warunków zamówienia.
istotnych warunków zamówienia. Wysoki Sądzie, generalną bolączką miasta to było to, że remonty były czasem partaczone. Po prostu powiedzieliśmy sobie dość do byle jakości. Remonty były czasem wykonywane byle jak. Niekoniecznie własnymi siłami, ale również te, które były w nadzorze. I to była duża bolączka naszego miasta. A pracami tymi kierowała wyspecjalizowana jednostka o nazwie Tarnowski Zarząd Dróg Miejskich.
To ważne, bo Tarnowski Zarząd Dróg Miejskich też się pojawi w kontekście uzgodnień. Chcę powiedzieć w ten sposób. Tarnowski Zarząd Dróg Miejskich był instytucją absolutnie archaiczną i niedostosowaną do aktualnych wymagań miasta, ani też polityki, którą zaczęliśmy prowadzić, aby remonty, które są wykonywane, były remontami na wiele lat. Natomiast próba uzdrowienia sytuacji w TZDM-ie, a za mojej prezydentury przewinęło się 6 dyrektorów tejże instytucji, okazała się nieskuteczna, aż w końcu musiał paść wniosek o jej rozwiązanie, o rozwiązanie tegoż Zarządu Dróg Miejskich. Chcę powiedzieć sądowi między innymi dlaczego. Pozwolę sobie jedno pismo odczytać z 25 marca 2009 roku, kiedy to wydaje polecenia swoim podwładnym związanym właśnie z TZDM w wyniku przeprowadzonej przez Najwyższą Izbę Kontroli naszego miasta. Panu dyrektorowi Wydziału Strategii Grzegorzowi Gottfriedowi w porozumieniu z osobą pełniącą obowiązki dyrektora TZDM polecam przygotowanie projektu odpowiedzi na postawione w powyższym piśmie pytania w terminie do 27 marca 2009 roku. Panu dyrektorowi Zespołu Kontroli Sławomirowi Błaszczakowi polecam przeprowadzenie doraźnej kontroli w sprawie przebiegu i prawidłowości rozliczeń powyższej inwestycji w terminie do 27 marca. Pani dyrektor Urzędu Miasta Aleksandrze Mizera polecam zbadanie aspektów prawnych dotyczących stanu faktycznego i informacji zawartych w piśmie dyrektora TZDM z daty 9 marca skierowanego do Najwyższej Izby Kontroli w kontekście ewentualnego poświadczenia nieprawdy oraz przedstawienie wniosku co do konieczności bądź nie powiadomienia o tym fakcie organów ścigania w terminie do 27 marca 2009 roku. Zawieszenie w czynnościach bądź czasowe odsunięcie od pracy dyrektora TZDM do czasu wyjaśnienia sprawy i przedstawienie propozycji powołania osoby czasowo pełniącej obowiązki dyrektora natychmiast. Przedstawienie analizy istniejącego nadzoru ze strony urzędu.
Miasta nad funkcjonowaniem TZDM w terminie do 7 kwietnia. Przedstawienie propozycji zmian organizacyjnych polegających na pełnym skoordynowaniu realizacji inwestycji strategicznych realizowanych zarówno siłami UMT, jak i jednostek i podmiotów związanych w terminie 7 kwietnia. Zastępcy prezydenta panu Henrykowi Słomce-Narożańskiemu polecam zwiększenie merytorycznego i formalnego nadzoru nad funkcjonowaniem Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich w terminie natychmiast. Przedstawienie do Najwyższej Izby Kontroli informacji zażądanej w piśmie. Przedstawienia koncepcji docelowej struktury i formuły prawnej funkcjonowania jednostki bądź podmiotu odpowiedzialnego za realizację inwestycji drogowych na terenie miasta w terminie do 15 kwietnia 2009 roku. Przedstawienia wniosków wypracowanych w porozumieniu z dyrektorem urzędu dotyczących odpowiedzialności za zaistniałą sytuację. Wysoki Sądzie, to jest marzec 2009. W zasadzie przez półtora roku stan trwał taki, że nie zdecydowałem się rozwiązać jeszcze wówczas, choć przesłanki były w moim przekonaniu wystarczające. TZDM rozwiązany został w 2012 roku i chcę też czytelnie powiedzieć, nie winię poszczególnych osób zarządzających tą strukturą. Każdy z tych dyrektorów na swój sposób starał się realizować dobrze swoje zadania, natomiast zarówno przyzwyczajenia, być może nawet i demoralizacja spowodowały, że ta jednostka funkcjonowała wadliwie. I do takiego rozwiązania doszło z końcem 2011, a w zasadzie od 1 marca 2012 roku. Taki stan rzeczy miał miejsce.
Inwestycjami drogowymi zajmował się Tarnowski Zarząd Dróg Miejskich. Była to struktura archaiczna i źle funkcjonująca. Za mojej kadencji przewinęło się tam 6 dyrektorów, ale to nadal nie uzdrowiło sytuacji. I w końcu w 2012 roku doszło do likwidacji TZDM-u.
Trudno mi tutaj winić poszczególnych dyrektorów, którzy podejmowali próby uzdrowienia sytuacji. Myślę, że problem tkwił w pewnych przyzwyczajeniach, a może nawet demoralizacji pracowników. W związku z przeprowadzoną kontrolą Najwyższej Izby Kontroli wydałem polecenie służbowe, celem którego było dokonanie radykalnych zmian w PZDM.
Wysoki Sądzie, ponieważ
Przepraszam, chronologia, Wysoki Sądzie, wydaje się, się zgubiła. To polecenie służbowe było z 2009 roku, ono było jakby chronologicznie wcześniejsze. Pan cytował pismo z 25 marca 2009, a TZDM został rozwiązany 1 marca 2012. Także jak można było te daty dopisać, to w tym momencie ta chronologia
Radykalnych zmian
znaczy ja nie chcę dalej opisywać wątku,
się.
Polecenie
bo jest długi wątek.
to miało miejsce w marcu 2009 roku.
Wysoki Sądzie, natomiast ja chcę zwrócić uwagę, że w kontekście zarzutu doprowadził do, taka trochę woska cecha się pojawia, natomiast urząd funkcjonuje w oparciu o ściśle określone procedury i rygory przygotowywania dokumentów, ich parafowania i egzekwowania, podpisywania. Ale po kolei. Aby uniknąć nieprawidłowości w obrocie umowami, żeby coś się nagle nie znalazło, ktoś nie powiedział, że właśnie mamy antydatowane pismo, że mamy jakieś nieoczekiwane roszczenie z jednej czy z drugiej strony, które nie było odnotowane w aktach, nakazałem w urzędzie stworzenie centralnego rejestru umów, elektronicznego rejestru umów, gdzie wszystkie umowy miały być ściśle ewidencjonowane, oczywiście po sprawdzeniu, czy spełniają wymogi formalne i prawne, czy są zaparafowane i podpisane.
I to jest jedna, opisana zresztą w akcie odpowiedzi na akt oskarżenia, jeden z bezpieczników wprowadzonych, żeby nie było domysłów, że na przykład w prawie, w ustawie o przetargach publicznych czy postępowaniach przetargowych mogą nastąpić jakieś uchybienia. Wprowadziłem system kontroli, to zdublowany, zarówno przez audytora wewnętrznego, na które to stanowisko przyjąłem osobę niezwiązaną z urzędem, żeby ze zrozumiałych względów, żeby nie było śladu wątpliwości, że kontrole są przeprowadzone rzetelnie, oraz system kontroli wynikający z systemu zarządzania ISO 9001. Aby informacje z okresu negocjowania warunków nie wyciekały na zewnątrz, nie mogły być przedmiotem zmów i tak dalej, wprowadziłem zarządzenie w sprawie ochrony informacji urzędowej, tej, którą urząd starał się chronić, choć to też było niezwykle trudne, ponieważ urzędy miały przyzwyczajenie, że działają w pełni otwarcie na informację publiczną. Rozróżnienie, co jest informacją publiczną, a co nie. Początkowo była teza, że tylko informacją publiczną są, tylko informacją tajną mogą być plany na wypadek wojny, czy dane osobowe. A to nie tylko tak, bo to są również na przykład strategie rozwoju firm, które konkurują na rynkach. To są również negocjacje. I to starałem się również wdrożyć. Wprowadziłem zasadę coponiedziałkowych narad, na których poszczególne komórki i centra raportują sprawy do prezydenta, tak by każdy etap prac co tydzień mógł być stosownie dokumentowany i opisany. Tak jak przedstawiłem to w odpowiedzi na akt oskarżenia, dotyczy to ulicy Kryształowej, czyli zakresu informacji, które docierały do mnie od podległych mi komórek w sprawie ulicy Kryształowej. Tydzień po tygodniu pokazałem w odpowiedzi na akt oskarżenia. Nie będę tego z szacunku dla czasu Wysokiego Sądu cytował. W spotkaniach z podmiotami zewnętrznymi, osobami, interesariuszami zewnętrznymi. Kardynalna zasada wyniesiona jeszcze z mojej pracy w Azotach. Zawsze ktoś uczestniczy w rozmowach. No wyjątek to musi być absolutnie jakaś prywatna sprawa, przyjaciel w urzędzie, no, nie wiem, no, to są absolutnie. Chociaż wszystkie elementy takich spotkań były ewidencjonowane w kalendarzach prowadzonych przez mój sekretariat.
Ta zasada niespotykania się z osobami zewnętrznymi w urzędzie jest nawet podkreślona przez samego pana Gurgula, który stwierdza: moje relacje z Ryszardem Ścigałą mogę teraz określić jako służbowe, a nawet za bardzo służbowe, bo nawet jak dochodziło do rozmów między nami, to proszeni byli radcowie prawni z urzędu i skarbnik. Ja rozmawiałem z prezydentem Ścigałą zawsze w obecności innych osób. Nie stosowałem w swoim funkcjonowaniu poleceń drogą mailową do tak zwanych merytorystów. Maile mogły się zdarzać do prezydentów, osób z najwyższego kierownictwa, moich zastępców, przepraszam, moich zastępców. Sprawy były załatwione na naradach, na pismach, na wnioskach, zgodnie z kompetencjami. Jeżeli cokolwiek podpisywałem, to ostatnio. Ale zazwyczaj nie było takiej potrzeby, bo liczba pełnomocnictw, pani radczyni mi może pomoże, to jest około 150 pełnomocnictw w urzędzie do podpisywania pism w imieniu prezydenta. Nie sporządzałem ani nie nanosiłem poprawek na jakiekolwiek dokumenty, które mogłyby być użyte w postępowaniach przetargowych. Wymagałem, aby były podpisane przez pracownika merytorycznego odpowiedzialnego i radcę prawnego. Również, o widzi Wysoki Sąd, też miałem taką ciekawą dyskusję z radcami prawnymi. Czy mają parafować tylko zgodność z prawem, czy słuszność z punktu widzenia interesu miasta? Usiłowałem narzucić również ten drugi element. Czyli każda umowa była przygotowana i zaparafowana przez pracownika merytorycznie odpowiedzialnego, trafiała do jego kierownika, trafiała do radcy prawnego. Następnie, jeżeli wiązało się z podjęciem zobowiązań albo obrotem pieniądzem, trafiała do skarbnika i do podpisu finalnego. Wysoki Sądzie, jeżeli jest tu mowa o trzech czy czterech umowach, ja mam postawiony zarzut na osoby, które przygotowywały, parafowały, podpisywały, sprawdzały zgodność z dokumentacją przetargową, kompletnością CIWS-u. Ich tu nie ma, to coś nie jest w porządku. To dla mnie to nie jest w porządku.
Z tychże narad, o których mówię, zawsze prowadziłem sobie notatki. Z tych narad poniedziałkowych, jak również z sesji Rady Miejskiej, czyniąc zapisy z informacji uzyskiwanych podczas tychże spotkań. Do notatek powrócę, ale chcę bardzo czytelnie powiedzieć, że to, co usłyszałem podczas posiedzenia sądu w sprawie tymczasowego aresztowania ze strony oskarżyciela, że zgnilizna, że ręczne sterowanie, że sieć pajęcza. Ręczne sterowanie taką strukturą jest praktycznie niemożliwe. Ja nie winię oczywiście pana prokuratora, nie chcę się odnosić, ale niezwykle mnie to ubodło. Niezwykle mnie to ubodło. Nie da się zarządzać 7,5 tysięczną grupą pracowników, setką podmiotów praktycznie samodzielnych poprzez ręczne wydawanie poleceń i to nie daj Bóg jeszcze niezgodnych z prawem, wpływających na unormowania prawne, a w szczególności jeszcze na wygrywanie przetargów przy wdrożonych przeze mnie rozwiązaniach. Zresztą, Wysoki Sądzie, urząd dwukrotnie został, nasz urząd, uznany za najlepszy w Małopolsce. Dwukrotnie, co też jest ewenementem. Zostaliśmy tak ocenieni. Czy przy takim zastosowanej przeze mnie kompilacji podejścia biznesowego i samorządowego można osiągnąć sukces? Myślę, że miasto osiągnęło. Takim rezultatem nawet pośrednim tego sukcesu jest to, że Tarnów był drugim, przepraszam, pierwszym przez długie lata, chyba jeszcze pozostał, pierwszym miastem w Małopolsce, jeśli chodzi o pozyskane środki zewnętrzne per capita. Pozyskaliśmy najwięcej. Potrafiliśmy to przygotować i zrealizować. Szóste miejsce w Polsce wśród miast przyjaznych inwestorom. To jest ostatni ranking. Szóste miejsce w Polsce pod względem... A i tak powiem, że ta przychylność była zbyt mała i dowiodę to za chwileczkę. Jeżeli ta sfera odpowiedzialności formalnej, regulamin organizacyjny, system kierowania, rejestr umów, procedury przygotowania i podpisywania umów, gdziekolwiek został złamany, to nie przeze mnie, Wysoki Sądzie. To nie przeze mnie. Ale analizując te materiały, mam głębokie wątpliwości, czy do takich naruszeń w ogóle doszło. Bo jest przecież czytelna odpowiedzialność osób przygotowujących, parafujących.
Sprawdzających. Nie było przypadku, żeby skarbnik podpisał umowę, która nie miała kompletu dokumentów. Nie było przypadków, żeby skarbnik, który był taką ostatnią instytucją weryfikującą, podpisał dokumenty bez parafy radcy prawnego. Takiej sytuacji po prostu nie było. Tkwię w takim głębokim przekonaniu, bo z tych akt to nie wynika. Czy jest możliwe uchronienie się od błędów przy takim funkcjonowaniu? Oczywiście, że nie. Od błędu ludzkiego oczywiście też nie. Od działalności świadomie niekorzystnej nie. Ale w tych przypadkach, które są tu opisane, czyli w zarzucie drugim i trzecim w stosunku do mojej osoby i w stosunku do osób znajdujących się teraz na tej sali, ja tego nie znajduję po prostu. Żeby sprawdzić, czy dobrze funkcjonujemy, to mówię o kontrolach wewnętrznych. Dosyć szczegółowo opisałem w akcie oskarżenia. O skali nadzoru też powiedziałem. Kontrolę NIK, RIO, czyli Najwyższej Izby Kontroli, Regionalnej Izby Obrachunkowej, kontrolę Urzędu Małopolskiego, Urzędu Skarbowego, Urzędu Kontroli Skarbowej. To jest setka kontroli w okresie mojego funkcjonowania. Setka kontroli. Jeżeli Wysoki Sąd zechce uznać, że moja odpowiedzialność za tą sprawczą rzecz, bo to jest tak opisane, ma wymiar niezwykle mglisty, bo ja nie dostrzegam tutaj swoich działań, które mogłyby być niekorzystne dla miasta. Ale jeszcze wrócę bardzo szczegółowo do Kryształowej i do Wespotu. To proszę o uznanie, że instytucją w sposób specjalistyczny kontrolującą samorząd w zakresie tego funkcjonowania jest Regionalna Izba Obrachunkowa, która to izba przeprowadziła kompleksową kontrolę już po aferze łącznikowej i po moim zatrzymaniu, po to, żeby sprawdzić, co w tym urzędzie się dzieje. Tą kontrolą objęła kompleksową kontrolą gospodarki finansowej związanej z finansami, objęła zagadnienia w zakresie zamówień publicznych ze szczególnym uwzględnieniem działalności w latach 2008, 2013 i w 2014. Czyli ten okres, który dla mnie jest okresem zarzutów.
W związku z aferą łącznikową.
Już po moim aresztowaniu Regionalna Izba Obrachunkowa przeprowadziła kontrolę Urzędu Miasta. Była to kontrola kompleksowa, ze szczególnym uwzględnieniem zamówień publicznych w okresie od 2008 roku do 2011, tak?
14 w zasadzie.
14.
2.13 i 2.14, tak jest napisane w notce RIO. No,
Wyniki tej kontroli nie wykazały nieprawidłowości.
już powiem. Wyniki tej kontroli wykazały szereg uchybień i nieprawidłowości, ale Izba też wskazała czytelnie osoby odpowiedzialne za zaistniałe nieprawidłowości. Mnie przypisując, oczywiście, że przypisując, generalną odpowiedzialność za kierowanie całością sprawy.
Wskazała szereg osób odpowiedzialnych za te nieprawidłowości. Mnie przypisano odpowiedzialność za
Ja zacytuję Wysokiemu Sądowi. Niezależnie od wyszczegółowienia indywidualnej odpowiedzialności za powstanie nieprawidłowości w poszczególnych dziedzinach funkcjonowania gminy miasta Tarnowa poprzez wskazanie merytorycznych pracowników, były prezydent, czyli moja osoba, oraz skarbnik miasta ponoszą w odpowiednim zakresie odpowiedzialność z tytułu nadzoru za opisane wystąpienie pokontrolne nieprawidłowości.
za nadzór nad kontrolą podległych instytucji.
Wysoki Sądzie, to dla mnie ma o tyle znaczenie, że oczywiście ta kontrola miała być taką sprawdzającą po wszystkich doniesieniach medialnych związanych z tym, co dzieje się w mieście Tarnowie. W związku z tym dla mnie ma absolutnie znaczenie, choć być może, że nie ze wszystkimi, nawet spostrzeżeniami Regionalnej Izby Obrachunkowej sam urząd się w chwili obecnej zgodzi. Musi to przeanalizować.
Natomiast chcę zwrócić uwagę Wysokiemu Sądowi, że jeżeli już mówię o tej odpowiedzialności osób, które przygotowywały, kontrolowały, parafowały, podpisywały umowę, to że nawet w aktach sprawy, tak trudnej jak ta, nie znalazły się protokoły przesłuchań osób, które zgodnie z zakresem obowiązków i udzielonymi pełnomocnictwami nadzorowały bądź prowadziły analizowane tutaj inwestycje czy przetargi. Odnoszę też wrażenie, jeżeli rzeczywiście byłyby skonkretyzowane dla mnie zarzuty w tym drugim i trzecim, to mogłyby być w trakcie tak długotrwałego śledztwa stosownie udokumentowane, wyeksponowane i podkreślone. Ja myślę, Wysoki Sądzie, przepraszam, taka dygresja, ale patrząc na to, co osiągnęło miasto, jakie ma rezultaty po stronie oceny zewnętrznej, rozwojowej, opartej o obiektywne wskaźniki, Tarnów odniósł sukces. Natomiast dziwi mnie ten zarzut typu niech się tak stanie. Ścigała sprawił, niech się tak stanie, doprowadził do. Jako że nie podpisałem żadnej niekorzystnej umowy. Ktoś od początku za nią odpowiadał, ktoś je przygotowywał, potwierdzał, ktoś akceptował, podpisywał. Ja takiej żadnej umowy nie podpisałem. Nie wydałem żadnego sprzecznego z prawem polecenia. Te byłyby w rejestrze poleceń. Rejestr poleceń prezydenta jest prowadzony, a ich nie ma. Nie naniosłem żadnych poprawek na dokumenty odręcznie. Po wielomiesięcznym śledztwie przecież odnaleziono je. A próba przypisania mi notatek uczynione na SIWZ-ie, no tak to chyba tak należy traktować. Próba dlatego, że był poproszony grafolog z prośbą o sprawdzenie mojego i pana Jacka podpisu, pana Jacka Kułagi. No nie przyniosła rezultatu, nie potwierdziła. Wskazała inną osobę. Nigdy nie nakazałem złamania.